A Tell Me Why. Tartak, powiedz mi dlaczego.
Wow, dlaczego?
Uhuhu.
Dlaczego? Bo to Dontnod, prawda? Tak oni się nazywają.
Don't not.
Don't Nod. Don't Nod.
Entertainment nawet.
Tak, a jak coś robi Dontnod, to trzeba w to zagrać. No może z wyjątkiem Remember Me, to był taki skok w bok.
Ej, to nie była zła gra.
Nie wiem, nie grałem.
No, <laughs> to co pierdolisz? Dobre, Remember Me było dobre.
No ja grałem, to było takie.
No ale jest chyba najsłabiej ocenianą grą z tych wszystkich, które zrobili.
Takie średnie.
Widać, siła Dontnoda leży w przygodówkach, takich narracyjnych grach.
I opowiadaniu historii.
No.
Tak.
Więc Tell Me Why no nie sposób pomylić z żadną inną. Znaczy grę od Tell Me Why nie można pomylić z grą od nikogo innego, jak tylko od Dontnoda.
Oj, tak.
Od tego, że zaczyna się od jakiegoś rockowego kawałka alternatywnego, który gra na początku, od tych ujęć kamerą, tych leniwych krajobrazów i mieścin, tego, jak wyglądają bohaterowie, tego, jak wyrenderowane są pomieszczenia, jak szczegółowe są wszędzie porozwalane graty, nawet od takiej bzdury, jak światło pada. Nie wiem, czy zauważyliście, w tych grach zawsze jest takie wyraźne, takie rozmyte światło. Po prostu te wszystkie gry wyglądają bardzo podobnie, ale zaliczając to na plus.
No tak, są konkretny styl mają graficzny.
Tak. No więc, ale Tell Me Why to jest, powiedzmy, gra nie z serii, bo to nie jest ta, nie, czy w sumie nie wiadomo, czy to jest ten sam świat, w każdym razie nie dzieje się ani nie dzieje się w tym świecie, nazwijmy to Arkadii, nie? Tam, gdzie działy się wydarzenia, jak się nazywały te gry, o tych dwóch braciach, a wcześniej Life is
Life is Strange.
Life is Strange mówisz, tak?
Strange, właśnie. No tak, to nie jest, nie wiadomo, czy to jest ten sam świat, co w Life is Strange. W każdym razie to jest, mam wrażenie, krótsza, bardziej kameralna przygoda i chyba nie mam pretensji nawet o to. Mówię krótsza, bo składa się tylko z trzech części.
Okay, first, I'm gonna find the keys to the old house.
Właśnie miałem pytać, czyli te trzy części to już jest taki full package, tak?
To już jest koniec,
W tej chwili.
Wszystko, tak.
tak. To już jest koniec, bo
Bo ja
Then find
Dontnod robił dłuższe, po 4,
tylko na razie ten pierwszy grałem.
Everything's fine.
po 5 części i w pewien sposób no, dłużyła mi się ta historia. Absolutnie nie mam pretensji o to, że to są tylko i wyłącznie trzy części.
Right, I start.
Na plus działało oczywiście to, że wszystkie były wypuszczane w odstępach jednotygodniowych. Czyli nie trzeba było czekać na przykład 1,5 czy 2 miesiące na kolejną część i potem sobie przypominać, kto jest kto, jak ja z nim się umówiłem, czy byłem dla niego chamski, czy się w nim zakochałem, no nie pamiętam, nie?
So that's where you've been hiding. This feels like another lifetime.
Natomiast tutaj wszystko w zasadzie wychodziło tak często, że grałeś w piątek tydzień, tydzień, tydzień w tydzień, więc wszystkim byłeś na bieżąco.
I nie miałbym...
Właśnie mogę się na chwilę wstrzymać, bo faktycznie
Proszę.
All right.
przy graniu w Life is Strange było tak, że te odcinki wychodziły tak późno od siebie, że ciężko było w ogóle zapamiętać, co zrobiłeś, nie?
I think I'm ready to go now. One more season. What am I even going to do with myself when it's over?
W poprzednich odcinkach, więc nasz system był taki, że nie graliśmy w to, czekaliśmy, aż wyjdzie ostatni odcinek i wtedy dopiero jak to się
Get invested in the lives of real people?
Mhm.
zaczynało, wiesz, była cała, to wtedy zaczynaliśmy w to grać. I tu zrobiłem podobnie. Zaczekałem aż wyjdą wszystkie trzy odcinki i mam wrażenie, że to można było spokojnie grać, kiedy wychodziło.
Why do I still have this? Every time I look at it, it reminds me of how very single I am.
No ja grałem tak jak wychodziło, ale grałem w ten sposób, mając świadomość, że za raptem 6 dni będę miał następny, nie?
W sensie,
Z tym z tyłu głowy.
tak, bo mam wrażenie, bo ja to rypnąłem na raz i mam wrażenie, że to było za dużo, jak na jeden raz.
Tak, bo tak, dlatego mówię, że no nie mam pretensji, że to jest krótsza historia, nie?
Is he gonna like this? Or is it too much?
Prawda, ale no.
To się sprawdza. Znaczy, to ma jeden minus, bo gra jest, ta główna zagadka gry jest w stylu kto zabił, nie?
I should probably check my email one more time before I go. No,
Znaczy, to niekoniecznie
Mhm.
I've already done that 3 times this morning.
odpowiedź na to pytanie, tylko wiadomo, no szukasz jednego winnego.
Tak.
All right.
Szukasz odpowiedzi na jedno pytanie.
Tak.
I think I'm ready to go now.
No a kiedy pytanie dotyczy konkretnej osoby, a gra jest mniej kameralna, czy jest bardziej kameralna, czyli masz mniej lokacji, co jeszcze nie jest zastrzeżeniem samo w sobie, ale masz o wiele mniejszą pulę aktorów, którzy biorą udział w tym przedstawieniu, to nagle pytanie, kto zabija, staje się nie tak trudnym pytaniem, kiedy
I need to bring this with me to Juneau.
No.
do wyboru masz 3 osoby, a nie 10, nie?
No. No. Wyobraź sobie książkę Agaty Christie, gdzieś
Także wiesz, no,
Ellie, she's gonna be so awkward.
tam, wiesz, Śmierć na Nilu, ale na tym statku są cztery osoby.
Z czego dwie wypadają za burtę w pierwszym tym.
to o wiele łatwiej. Z czego
No, z czego jeden jest kapitan i wiesz, i <clears throat>
Tak.
<laughs> pracuję tu od zawsze i nie wiem, o co go pytasz, a
no.
My time.
No.
drugim jesteś ty i zostaje tylko podejrzany 3 i podejrzany numer 4, nie?
You know, I just have to grab my goblin and I'm
Także...
Dokładnie.
off.
Znaczy,
Dokładnie.
Man, soundtrack to my antsy feelings.
może akurat historia w stylu kto zabił nie pasuje do tak kameralnej opowieści, nie?
I'll leave it for later. Been listening to this on the loop lately. Bummed I have to leave this behind, but the old house would
No.
No i jak to jest w grach Dontnoda, jest ten wątek nadprzyrodzony.
probably collapse if I blasted this inside.
On się w różny sposób objawiał w różnych grach. W Life is Strange to tam było cofanie czasu chyba,
I know most of these by heart at this point.
Tak.
o tych dwóch braciach tam była telekineza.
Wish I could have finished this before I left. God, it was a slog.
Mhm.
W Tell Me Why gramy rodzeństwem, które ma umiejętność komunikowania się telepatycznego.
Hey, little guy. You're gonna be reunited with your sister soon.
Tak.
Natomiast mam wrażenie, znaczy ja chciałbym, żeby kiedyś dontnod zrobiło grę, w której nie ma taką, tego typu właśnie fabularną z historią, w której nie ma wątku nadnaturalnego i myślę, że w tym wypadku byli o krok od tego, bo
I guess I'm totally ready to go now. Bye, Herbert. But not. I need to get my application in for next summer.
Wiesz co, ty tak mówiłeś mi to, ja nad tym myślałem, ale z jakiegoś powodu podoba mi się to, że dontnod ma swoje uniwersum.
w zasadzie...
Uniwersum, w którym ludzie mają i odkrywają nadprzyrodzone moce, a dwa, że to, że mają te moce, sprawia, że masz coś do robienia w tej grze.
Mhm.
Wiesz, w sensie coś możesz klikać, nie? Oprócz chodzenia i klikania w przedmioty i mówienia, o, to jest radio.
Rozumiem.
Świetne jest to radio.
Jest jakaś mechanika, tak?
Tylko że masz jakąś mechanikę. No, dokładnie.
No więc, bo tutaj ta nadprzyrodzoność objawia się w zasadzie na dwa sposoby. Raz, że oni się mogą komunikować telepatycznie.
No, telepatia jest nudna, niestety, no.
No, that's a little.
Telepatia tak, znaczy okej, ale to w zasadzie w większości przypadków i
To jest nudna moc.
Miss that
tak są razem. To jest chyba tylko jeden przypadek, kiedy próbują rozmawiać na jakąś odległość, bez powodzenia chyba.
Oh, I don't miss these dum-dums.
Natomiast to się częściej objawia tym, że oni różnie jest taki w zasadzie odszczep, nie wiem, czy to jest jeszcze ta telepatia, czy taka druga umiejętność, że oni potrafią sobie przypomnieć wspomnienia z dzieciństwa i myk gry polega na tym, że jak byli mali, wiadomo też to się wydarzyło, kiedy byli mali, teraz są starsi i różnie pamiętają te wydarzenia. No i tutaj w zasadzie ten wątek nadnaturalny jest niepotrzebny.
Mhm.
To jest w zasadzie, to można było wytłumaczyć w zasadzie rozmową rodzeństwa. Ja pamiętam to tak, ty pamiętasz to tak, zbadajmy fakty. W sumie ty masz rację, ja się pomyliłem, no to jednak wyglądało w ten sposób. Także absolutnie nie przeszkadza mi ten wątek nadnaturalny.
Niby tak, ale jako gracz dostajesz wizualnie cutscenkę, nie?
Tak.
Widzisz postacie, widzisz ich jako małe osoby, widzisz tych rodziców, widzisz tam inne osoby i oglądasz ją.
Okej.
Nie słuchasz słuchowiska, ale oglądasz faktycznie, wiesz, co się wydarzyło.
I jak się teraz tak zastanowię, to w zasadzie te wspomnienia wcale nie muszą być wątkiem
Hi, Tyler.
Hi.
nadnaturalnym, tylko to może być wizualizacja ich dyskusji, jak oni pamiętają to.
First time we see each other in 10 years, and it's hi, Tyler.
To niekoniecznie musi...
Mhm.
To nie jest tak, że oni przywołują
Sorry.
It's fine, Allison.
duchy z przyszłości i robią projekcje
High's a good place to start.
Bo ja w ogóle tego nie
przy przestrzeni.
It's good to see you.
brałem jako ich tą moc, wiesz?
No więc właśnie, masz rację, teraz może to źle to zinterpretowałem.
Likewise.
To w zasadzie to była wizualizacja ich rozmowy, nie?
Tak.
You have anything else you need to get?
Nope.
Natomiast jeżeli tak na to spojrzysz, no to tym wątkiem nadnaturalnym zostaje ta rozmowa, która jest w
This is it. My last 10 years in a bag.
Then we should get going.
zasadzie nieinwazyjna, nie?
We just have time to make the morning ferry.
Mhm, mhm.
You look good in that.
Gra ma też punkt wyjścia, w zasadzie to, od
Thanks. One of my mentees designed it.
It's really good.
czego się cała gra otwiera, to jest takie małe what the fuck,
Yeah, he's so incredibly talented. I got a couple of local coffee shops to
Mhm.
bo
hang his art.
Tyler Ronan, shaping the leaders of tomorrow.
dociera też to do ciebie, nie wiem, może ja grałem to drugi raz po to, żeby nagrać materiał
Yep, we're screwed.
So, you gonna miss anything about this place?
do Szybciocha, to wskazówki się pojawiają wcześniej, ale pamiętam, że jak grałem pierwszy raz,
One takie bardzo subtelne są na początku.
People.
bardzo subtelne są te wskazówki na początku, ale pamiętam, że bo gra się zaczyna od tego, że kamera przeskakuje między dziewczynę a chłopaka.
The other residents, my mentees, my counselor, Aaron. It took me a while to fit in, but once I did, it felt like home.
Jedno i drugie się pakuje, jedno i drugie się przygotowuje do spotkania.
They made me feel safe. Safe enough to be me.
Domyślasz się, że z tą drugą osobą, ale nie masz pojęcia, jaka relacja ich łączy.
That's so brave.
Tak, to jest
I'm really happy for you.
I tak, i podejrzewasz najprostsze, co ci przychodzi do
bardzo fajne.
We planning to drive to Delos Crossing or push?
głowy, to jest chłopak i dziewczyna, pewno są razem,
You are welcome to walk.
Nah, I'll take my chances.
spotkają się za moment, nie?
Need one last look or anything?
Okej, dobra. Potem jak już się spotykają, to dowiadujesz się, że nie widzieli się 10 lat.
Look, let's go.
Mhm.
Rozmowa prowadzona jest w takim kierunku, że zaczynasz podejrzewać, że on może był w więzieniu albo w jakimś poprawczaku i ona, tak, i ona go odbiera z tego miejsca i jadą razem
Poprawczaku. Mhm.
No, really.
do domu. I akurat druga scenka to taka, że podróż do domu odbywa się promem, bo całość się
I am 100% not creative enough to make that stuff up. Oh, and just last week, they had to
Promem.
dzieje na Alasce, do tego też za moment
turn a ferry around because a bear was on board.
No way.
wrócimy, bo to jest też fajny motyw sam w sobie.
Someone heard a commotion in the back of a delivery truck, so they opened it up.
I tam jest rozmowa z pierwszym gościem.
And there was the bear, fat and happy on a literal mountain of empty chip bags.
Pierwszy raz się pojawia jakiś NPC i może z nim porozmawiać.
You know where the food is.
I mówi, czy masz tutaj rodzinę?
Huh, I can relate to that.
Mówię, tak, mam tutaj rodzinę. Jak masz na nazwisko?
So then what happened?
Ronan.
I'm not sure. I think they couldn't get him to leave, so they tranked him.
Ronan? Ten gość mówi, ty jesteś Ronan? Mówię, tak, jestem Ronan. Myślałem, że Ronanowie mieli tylko dwie córki.
Oh, poor buddy.
A i twój bohater odpowiada, tak, mieli.
Shot in the ass just for getting the munchies.
I nagle, wiesz, mój mały polacki mózg zaczął, wiesz, <laughs>
Yeah, well, you know what they say. Safety first.
O nie.
zaczęły...
A ja w ogóle nie miałem tego dialogu.
Common sense goes a
<laughs> Nie, bo
Dajcie mnie,
long way.
nie, aha, bo
dajcie, bo nie pogadałeś z tym kolesiem, który
The bear is
tak, bo
stał tam przy schodkach.
I pogadałem, ale on chciał tam coś jeszcze ze mną gadać, ja
można było?
You hear they've been talking about loosening
mówię, dobra, spierdalaj, idę dalej.
Wiem, bo
No
up regulation.
tak, bo można było go...
to on...
<laughs>
Ja nie miałem tego dialogu, powiedziałem mu, żeby spierdalał.
No jak powiedziałeś mu, żeby spierdalał, to mogłeś nie mieć tego dialogu, no.
Higher bag limits, ground tax.
No.
Even bringing back hibernation hunt.
Ale wiesz, ale teraz rozmawiam z nim i on mówi tak, Ronan. Myślałem, że Ronanowie mieli tylko dwie córki.
What kind of asshole gets off on killing a sleeping animal?
Mhm.
A wtedy twój bohater opowiada, tak, mieli.
I'm not against hunting, but predators play a vital role
I wtedy mówię, no tryby w polackim <laughs> mózgu
Mhm.
in the several national parks.
zaczęły chodzić, ale jak, czekaj.
What?
No to córki, a to jest on i nagle wiesz, jeszcze
Why are you smiling? I'm being serious.
Oh, I can tell, Ranger Tyler.
na tym samym promie, potem jeszcze z siostrą twoja rozmowa
Not yet. But at least I got the school
Tak, potem te
i nagle wiesz,
bus
flagi, tak, no.
i nagle się
I can't believe you've got a bachelor's already.
jak się czujesz, czy gdzie byłeś, czy w jakich akcjach uczestniczyłeś i nagle wiesz,
While I boast a half-completed certificate in accounting from an online
Mhm.
potem jak gram teraz drugi raz, to mi się przypomina, że jak się jeszcze
college that may have stolen my credit card number.
You'll figure out what you want.
pakujesz w tym swoim cudzysłowie poprawczaku, to leżą na biurku trzy książki, dwie możesz obejrzeć ze
You have time.
How are you feeling?
szczegółami, a tej, której nie możesz obejrzeć, ma tytuł Transpłciowi mężczyźni i
Coming up into a whiteout and our fog lights are dead.
Tak.
zdrowa transformacja,
Tak.
coś takiego, czyli te ziarna są zasiane wcześniej.
No tak, ale na kalendarzu masz zaznaczone, kiedy testosteron musisz brać.
Tak, no widzisz, wcześniej nie zwracasz na to uwagi, nie?
What about you?
Tylko fajnie jak się gra drugi raz, to widzisz, nie?
How is it?
I potem, no wiesz, potem dochodzą kolejne dialogi, jak już przyjeżdżasz do miasta, ludzie różnie reagują na to, bo faktycznie Ronanowie mieli dwie córki, z czego jedna czuła się mężczyzną i potem się
Zoned out there for a second. Sorry. I'm sorry. I'm just trying to wrap my head around the fact that you're right here, standing beside me, on our way to Delos.
You don't have to apologize.
dowiadujesz, że przeszła tą transformację, czyli te lata, kiedy go nie było na miejscu, to
It's a lot.
Mhm.
były te lata, kiedy przechodził tą transformację. I podoba mi się, że ten wątek jest na pierwszym
Why did we take the ferry instead of the coast road?
Because I didn't want to be stuck in the car with you for an extra 2 hours.
planie na początku i w zasadzie rodzeństwo
Ha ha.
We have to take the ferry.
z tego wątku wyciąga wnioski tego, co
It's the only way to reach Delos from Fireweed.
I see.
ich spotkało w życiu i to rzutowało w szczególności na jego życie, nie?
Well, good. I don't think my stomach could have taken 2 more hours of how many curves.
Tak.
I'm sorry.
I
Mhm.
Do you want to take over driving when we dock?
wydaje im się, że ta transpłciowość i ten proces i
Nope.
You're gonna have to get back behind that wheel at some point, you know.
ten jego problem było źródłem wszelkiego problemu
Look, I put a Fireweed van nose first in a ditch.
Hey, at least you missed the porcupine.
w ich życiu, a potem z biegiem gry, i to na przestrzeni trzech krótkich epizodów się
I'm guessing things haven't changed much.
You mean in Delos?
okazuje, że w zasadzie nie tu leżał problem, nie?
Still the capital of East
Tak.
Że ludzie nie mieli z tym wcale, znaczy powiedzmy najbliższa rodzina z tym wcale nie miała problemu.
Jesus Nowhere. Can't wait to get out of here.
Jego transpłciowość nie była problemem.
Was it really that bad?
Więcej, wiele osób chciało mu pomóc.
Pretty much.
Że w zasadzie twoja historia,
But it could definitely have been worse.
Like if you'd been tucked away in a center for troubled youth?
wydaje ci się, że jesteś pępkiem świata, była ważna, ale była
Right.
At least you had Michael.
ważna dla ciebie, była ważna dla reszty twojej rodziny, ale nie była
Yeah. I don't think I'd have survived high school without him.
Bet you're gonna miss him when you move to Juneau.
źródłem całego biegu wydarzeń, które miały miejsce później, nie?
How's he doing? Good. Good, good.
Mhm.
I podoba mi się to, że oni potem dochodzą z biegiem czasu do tego, że w zasadzie to nie był problem.
But I haven't seen him much outside of work lately. Busy with his dance and helping his clan organize a potlatch.
To nie było to, co rozwaliło rodzinę, co wprawiło w ruch całą
Is that smoke coming out of Stonehouse?
tą historię, którą potem
That one over there?
No, the one just beyond it.
próbujecie na nowo odkryć.
You know, the one the elders say is haunted to spook little kids.
To mi się podobało, nie?
Oh, right.
To było bardzo
Prawda.
A whole group of us were drinking at a bonfire down at the point.
fajnie, to było bardzo fajnie napisane i nawet nie zauważyłem, kiedy to przejście
We got dared to go inside. We didn't make it past the garden.
miało miejsce. Podoba mi się scenariusz
Sounds fun.
It was.
tej konkretnej gry, podoba mi się, jak jest napisane, rodzeństwo jest bardzo fajne, jak ze sobą rozmawiają, jak sobie przypominają, jak byli dziećmi.
So, really going back there, huh?
Wszyscy są fajnie napisani, dialogi są fajne, te
To Stonehouse?
I meant we're going home.
rozmowy są naturalne, no ale dontnod nie ma z tym najmniejszego
Yeah. Yeah, we are.
Think the house will sell?
Kurczę, to jest zawsze pierwsza klasa i to, jak
problemu.
Tak.
No interested buyers yet.
wyglądają te gry, tak w ogóle
Turns out
No.
wizualnie, jak na nie patrzysz, plus te ich takie, ich
people don't line up to buy murder houses with no electricity.
At least it's got one hell of a view, unlike Juneau.
klasyczne te momenty takie, nie? Gdzie oni lubią robić takie przejściówki bardzo filmowe, nie?
Hey, Juneau has mountain views
Mhm.
Czyli włącza się muzyka i oni gdzieś tam jadą samochodem, ale widok jest
aplenty. It just also has people and fun. You still thinking
Mhm.
taki bardzo filmowy z drona, gdzieś tam na jakieś
you might be my roommate?
Tak.
Thinking about it.
okolice, na jakieś dymki gdzieś tam idące z ten, no to jest po prostu pierwsza klasa, jeżeli
Hey, can I ask you a question?
Ale ja się złapałem na przykład na tym, że mnie strasznie znudziła ta gra na początku, bo
chodzi o ten.
Shoot.
jest masa rzeczy do kliknięcia i to jest takie, wiesz, on podchodzi, czy ona podchodzi i coś
I was told, I mean, after you, well,
A ja,
tam klikasz
graduated, I guess, and
okej,
i coś
became a
zgoda.
czytasz.
mentor 3 years ago, you still
Co?
Mam wrażenie, że jest tego, bo mam wrażenie, że w poprzednich grach było
basically spent all your time at Fireweed, right?
Pretty much.
obowiązkowym klikanie wielu przedmiotów.
There were a few times I tried to go to the
I jak
Tak, tu nie musisz
Evening Company
ja
tego robić.
in
Mhm.
zacząłem, nie musisz tego, że jak ja zacząłem grę, to też przeklikałem wszystko.
Juneau, but something always came up.
A jak dzisiaj nagrywałem
No.
Probably should have put myself out there more, but it was better to be
materiał, to okazało się, że wystarczy jedną rzecz kliknąć i już możesz wyjść, nie?
Tak, i właśnie o to chodzi, że tego jest strasznie dużo i w pewnym
around in case the residents needed me.
So you were free to come and go as you pleased.
momencie dostajesz tą książkę, kurwa, z baśniami, nie?
Yeah. Why do you ask?
Mhm.
I Tam jest, nie wiem, z 50 stron tekstu do przeczytania, jakby ktoś chciał.
Oh, nothing. Just Being an overly invested sister. Curious how you spent your time.
I najlepsze jest...
Których nie musisz czytać.
Nie musisz czytać.
Nie, nie musisz czytać, ale wiesz, ja tym dostaję w twarz. Mówię, ja pierdolę, ja teraz będę tu czytał. I wiesz, już się trochę spieszyłem przed podcastem, mówię, dobra, jeszcze chwilę tutaj pogram. I wiesz, dochodzę do drzwi, gdzie jest jakaś zagadka i on mi teraz mówi, to tutaj w tym
Allison,
Yeah?
zeszyciku na pewno jest jakaś wskazówka, na stronie takiej i takiej otwórz, nie? Ja otwieram, a tam
spit it out.
Okej.
cztery strony ściana tekstu.
You need to promise not to
Mówię, ja pierdzielę, no chyba was pogięło.
Jasne, tak, tylko tak. Tam jest chyba naście bajek,
What is it?
No.
natomiast zagadki się odnoszą do konkretnych bajek, czyli musisz konkretną bajkę przeczytać, ale powiem ci tak, nawet nie musisz.
Tak.
Każda z tych zagadek ma fizyczne rozwiązanie.
Mhm.
Jeżeli nie chcesz czytać,
Mhm.
It's a gift.
każdą z nich da się rozwiązać fizycznie. Da się rozwalić łomem, da się roztrzaskać.
Tak, no tylko to ma wpływ na fabułę też, nie?
I know he's not your favorite person, but
Ma, ale jest tylko składowo.
I'm sorry. When you said Eddie, I thought you meant Chief
Jeżeli
Mhm.
Brown, as in the police officer who arrested me.
wszystkie inne będziesz robił czynności na plus, a to zrobisz na minus, to wyjdzie
don't.
And your adopted father, the man who didn't let you visit
ci zakończenie na plus, nie?
Mhm,
me for
Także
okej.
7 years.
jest taka karta wyjścia z więzienia, zawsze można łomem
The Firebase administration backed him up, Tyler.
No.
rozwalić, ale
They thought it was best for both of us.
Ja nie mam zarzutu do tej gry, żeby to źle nie zabrzmiało, tylko no, miałem taki
Yeah, well, it wasn't.
It's a peace offering.
moment, że mówię, kurde, ja tu łażę i jest cały czas jakiś fluff zamiast
And you're the two most important people in my life.
Wiesz co, mam wrażenie, Mike, że to są gry takie, gdzie, wiesz,
tego, co ja tu czekam.
to
Please?
siadasz i
jest fluff.
For me?
musisz wiedzieć, że do czego siadasz, nie? W sensie
Tak, no dokładnie.
You can't buy my forgiveness with some cheap-ass trinket.
wrzucasz do kominka, wiesz, jakiś większy pniaczek, bo wiesz, że trochę posiedzisz, kawusia,
Tak, kawusia, ciasteczko. Mhm.
Tyler,
ciasteczko, bierzesz kocyk, nie,
Brandy,
you know what gift-giving means in
na ramiona,
Tak.
Tlingit culture.
wiesz, i wiesz, że to
And
pływaczki dla Waldka.
będzie gra, w którym musisz się wczuć w świat, nie? W bohaterów.
Tak, to prawda. I to jest świetne tutaj.
To nie jest taki na łapu capu, a mam wrażenie, że chciałeś trochę szybko, żeby zobaczyć jak najwięcej i
I can't accept this.
Tak.
I'm just not there yet.
To jest gra, w której jest tylko fluff, nie?
No.
no.
Ale wracając do tego, jak gra wygląda, bardzo mi się podoba.
You gonna mope about that for the rest of the day or what?
Oprócz tego, że modele, postacie, zawsze mi się podoba, że ich pomieszczenia wyglądają tak jak pomieszczenia, w których się żyje, nie?
hoped you might make an effort.
Tam jest masa
An effort?
Tak. Jest brudno, no.
rzeczy, ciuchy. Tak.
It's an effort not to punch something whenever you say his name.
Ale pięknie wygląda Alaska.
Can't you just cut him a
Jak
Mhm.
break?
płyniesz promem i widzisz te góry, wieloryby tam pływają przecież i udźwiękowienie jest niesamowite.
He was doing the best he could with a truly shitty situation.
Jak płyniesz promem i patrzysz na te góry, to słyszysz, jak lód pęka, jak się odrywa śnieg. Jak jesteś w głuszy nad jeziorem i łowisz ryby, to oprócz tego, że słyszysz cały ten ambient, to słyszysz, jak samolot nad tobą leci, nie?
Did you hear that?
To są takie rzeczy, które normalnie chciałbyś wyciąć. Na przykład z filmów to się wycina, żeby nie było tego z tego słychać, albo powtarza się ujęcie, bo akurat samolot przeleciał, a tu jesteście w środku lasu i ten las żyje, nie?
Whoa.
Drzewa się ocierają o siebie, lód trzeszczy, no i ten głupi samolot akurat nad wami wtedy leci, nie?
So, I'm a jerk.
Także udźwiękowienie mi się bardzo, bardzo podoba i mówię, Alaska wygląda super.
You just always need to have the last word.
In other words, a jerk.
Prawda. A
Ja chcę
I didn't mean to dig
mówię,
tam pojechać.
in like that.
mam wrażenie,
I'm sorry.
No.
że tego typu gry idealnie pasują do Game Passa. Znaczy ja wiem, że wszystko pasuje dobrze do Game Passa, ale w sensie ten dontnodowe odcinkowe rzeczy, które wychodzą co tydzień, jak taki serial, Bardzo dobrze jakoś taki, wiesz, pasuje do tego
I'm sorry too. I just hoped we could wrap everything up with a grand gesture and move on to our perfectly normal lives.
I to myślę, że obie strony powinny być zadowolone, bo raz, że to jest fajny content, a dwa, to jest odcinkowe, więc
wszystkiego.
Still your brother?
napędza sprzedaż w dłuższej perspektywie czasu, nie?
No, no.
Still your sister.
Żeby się tak, akurat tutaj akurat tak wyszło, że one chyba
Ale mówię, jak lubię gry Dontnodu, to te poprzednie rzeczy, które wychodziły, wiesz, raz wyszło 7 miesięcy, raz wyszło 3, raz
Would it ruin the moment if
no.
wyszło coś tam, to dla mnie był totalny chaos
I said I needed to call home?
Yes.
i sprawiało, że na koniec grałem w
Complete.
Sorry.
Go ahead
jedną kupę, nie, tego wszystkiego.
Mhm.
Mhm.
and stop apologizing all the time.
A tu mam wrażenie faktycznie, jakbym się trzymał tego, wiesz, tego takiego tygodniowego systemu, to to jest taki jak dobry serial, nie?
Okay, sorry. <sighs> Thanks.
Który siadasz i sobie oglądasz i
Tak.
Mhm.
odpalasz. Do tego nie przejmujesz się, bo masz to wszystko już w Game Passie, nie? Nie musisz tego kupować, ściągać, tylko to już ci się tam gdzieś wszystko samo robi.
So weird being back on that boat.
Mam wrażenie, że tak idealnie pasuje do tego całego systemu Xboxowego.
Prawda.
No, solidna gra, fajna, mi się podoba, ja ją skończę.
Prawda. Koniecznie. Koniecznie. Jak ktoś ma Game Passa, to koniecznie. Jak ktoś nie ma, to myślę, że jak lubi te gry od Noda, też powinien kupić, bo to jest rewelacyjna gra.
To niech kupi.
What a waste of a good
Tak.